Co roku w Los Angeles dzieje się jedno wielkie święto graczy, bo tak naprawdę tym powinno być E3, świętem graczy dla graczy. W końcu to deweloperzy i wydawcy z całego świata biją się o nasze portfele, a nie na odwrót. Więc trudno jest wyłonić zwycięzcę takich targów, niemniej jednak łatwo jest wskazać, kto miał gorszą, a kto miał lepszą konferencję i taki mam plan na dzisiaj. Serwus Ferajna, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w nowym cyklu materiałów, który będzie się ukazywał w każdy piątek o godzinie 17. Będzie to takie podsumowanie growe tygodnia, ale jeszcze nie mam dla niego nazwy, dlatego proszę Was o pomoc. Napiszcie mi w komentarzu, jak Waszym zdaniem powinien nazywać się taki cykl, a tę odpowiedź, która będzie miała najwięcej łapek w górę i która mi się spodoba, zastosuję właśnie do cotygodniowych materiałów, które będą podsumowywać wydarzenia ze świata growego, filmowego. Zobaczymy, co tam się napatoczy. A już teraz, kochani, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, żeby się lepiej pozycjonował i w zamian za docenienie mojej pracy widzimy się dzisiaj na streamie o godzinie 20 na kanale. Nie przedłużając dłużej, kochani, przejdziemy sobie teraz przez każdą konferencję w kolejności, w jakiej były one pokazywane i powiem wam, co mi się podobało i co mi się nie podobało. Ale ostateczny wyrok zostawiam dla was. Pierwsze, jak zwykle, jak drugi rok z rzędu, było EA, które postanowiło się wyłamać i zrobiło swoje EA Play zamiast konferencji samej na E3. I tutaj tak naprawdę, jak dla mnie, jest więcej minusów niż plusów, ale okej, zacznijmy od plusów. Battlefront 2, który wygląda tak, jakby faktycznie starał się odkupić grzechy swojego poprzednika, który w zasadzie było bardziej tech demem i miało tak mało kontentu, że demo tutaj idealnie pasuje. Natomiast dwójka zapowiada się na coś, co powinniśmy dostać już przy okazji tej pierwszej części, czyli mamy kampanię single player, mamy znacznie rozbudowany multiplayer, mamy klasy postaci, a mamy znacznie więcej tych postaci przede wszystkim, którymi możemy ogrywać i tutaj mam na myśli m.in. bohaterów, którzy są z różnych epok czasowych. Wygląda to wszystko całkiem ładnie, jednak ten silnik daje naprawdę radę, jeśli chodzi o efekty wizualne i o to, jak to wszystko się prezentuje na ekranie. Natomiast ja dalej mam takie przeczucie, że coś może pójść nie tak. Przy pierwszej części oszukali, to znaczy oszukali to duże słowo, to bardziej by chciałem zastosować przełożenie takie fool me once, fool me twice. Nie jestem absolutnie przekonany. Zagram w betę, zobaczę, jak to wygląda i wtedy zadecyduję, ale niewątpliwie zapowiada się spoko. Drugą taką pozytywną rzeczą na tej konferencji była zapowiedź indyka, który będzie wydany przez EA, a jego twórcą jest studio odpowiedzialne za Brothers: A Tale of Two Sons. Tutaj będziemy mieli bardzo nietypowe podejście do rozgrywki multiplayer, ponieważ split screen będzie wymuszony zawsze. Nie tylko lokalnie, jak się będzie grał z kumplem bądź z koleżanką na kanapie, ale również przez sieć. Jak będziemy grać przez internet, również ten split screen na ekranie będzie wymuszony. Jest to celowy zabieg, który ma sprawić taką większą imersję i poznawanie tego świata z dwóch perspektyw, właśnie z perspektyw dwójki uciekinierów z więzienia. Zapowiada się naprawdę rewelacyjnie. Graficznie jest troszkę specyficznie i muszę przyznać, że jeden z głównych bohaterów z tym swoim nochalem i bokobrodami wygląda dosyć komicznie. Nawet słyszałem głosy, że chcą, to znaczy nie, bo nie twórcy chcą go zmienić, tylko właśnie gracze domagają się zmiany wizerunku tej postaci. Zupełnie nie rozumiem czemu. Trzecim takim dobrym punktem tej konferencji było niewątpliwie pokazanie, zaprezentowanie nowego IP, które nazywa się Anthem. Jest to nowa gra od studia BioWare, będzie to action RPG, ale na samej konferencji pokazali tylko krótki teaser i tyle. Więc jest to plus, że działają, że robią nowe IP, ale naprawdę po wydawcy i po twórcy tego tytułu spodziewałem się czegoś więcej na ich własnej konferencji, a nie na konferencji Microsoftu. Przechodzimy do minusów, do rzeczy, które mi się zupełnie nie podobały w tej konferencji. Zacznijmy od tego, jak ona się zaczęła. Zaczęła się od Maddena, który przynajmniej w Polsce nikogo. Nie wiem, w Stanach to jest podobno big deal, ale w Polsce tak, to znaczy patrzę oczywiście ze swojej perspektywy na to. Dla mnie ten wstęp był koszmarnie nudny. Sportówki to jest koszmar dla mnie, nuda. Tak samo pokazanie tej Fify. W tej Fifie nic się nie zmienia. Dodali ten story mode, teraz będzie kolejny story mode. A story mode też w Maddenie ma być, z tego co widziałem. No po prostu albo w Maddenie, albo w NBA. Poprawcie mnie w komentarzu, już nie pamiętam, bo tak jak mówię, sportówki nikogo. Dlatego Madden, FIFA, NBA, na tym wszystkim spałem albo przeglądałem aplikację w telefonie. No nie jest to dla mnie, jeśli was to jara, super spoko, dla mnie absolutnie nuda. Skoro już mowa o nudzie, to nowy Need for Speed zapowiada się na koszmarną nudę. Mimo tego, co widać na ekranie, wyścigi, pościgi, rozwałka, rozwałka trochę taka jak Burnoutowa, ale mam wrażenie, że twórcy za bardzo skupili się na dorzucaniu niepotrzebnych elementów jak fabuła, jak story mode do takiej gry, w której ludzie po prostu chcą się ścigać. Ludzie proszą cały czas o nowego Burnouta, ludzie proszą o NFS-a w stylu Most Wanted, Underground, a cały czas dostajemy taką jakąś dziwną hybrydę, która nie wiadomo czemu ma służyć i te slow-mo przy rozwałce wyglądają całkiem spoko, ale ja, jak i podobnie większość, którą widziałem na czacie, ma nadzieję, że będzie możliwość wyłączenia tego, bo jest to zbyt zwyczajnie natrętne. No i fizyka, oczywiście to jest NFS, ale momentami jest trochę przesadzona jak w Burnoucie, dlatego ta hybryda moim zdaniem nie do końca zagra i to nie jest dobry twór. Ta konferencja była bardzo zachowawcza. Nie zaryzykowali w zasadzie żadnym nowym IP poza Anthem i bycie wydawcą indyka A Way Out. I tak naprawdę mamy znowu FIFA, mamy znowu Maddena, mamy znowu NFS-a.
Mamy znowu NBA, mamy głównie znowu. No, poza faktem, że tym razem postanowili zatrudnić jednego youtubera, żeby opowiedział coś o NFS-ie. I tutaj właśnie wychodzi, że nie każdy youtuber nadaje się do ludzi, co zresztą widać na tym cringe momencie.
Talk about Need for Speed Payback. If you guys didn't know, Need for Speed Payback, yeah, it's a great game. But all right.
Trochę żenujące, że tak duża firma nie robi researchu, kogo zatrudnia tak naprawdę, bo ten gość jest pranksterem. Kogo z jego widowni obchodzi, że on tam jest i gada o grze, w którą nigdy nie zagra i oni też w nią nie zagrają. Bez sensu. Drugą konferencją w kolejności był Microsoft i tutaj oczekiwania były ogromne, bowiem Microsoft zapowiadał, że pokaże Project Scorpio, powie, jak potężna jest to konsola i ile będzie w końcu kosztowała i jak się będzie nazywała, bo Project Scorpio było oczywiście tylko nazwą tymczasową. No i dlatego oczekiwania co do tej konferencji były dosyć spore, pojawiały się przecieki o różnych grach, które miały się pojawić, cały czas ludzie czekają na niektóre tytuły, które zapowiadane były już dość dawno temu. No ale przejdźmy przez plusy i minusy tej konferencji. Niewątpliwym plusem jest fakt, że w końcu pokazali tego Xboxa One X, czyli XOXO, czyli Hugs and Kisses. Zamiast Scorpio w sumie dobra zmiana. Konsola będzie dosyć droga, o tym powiem w minusach. Ma zaoferować moc graficzną na poziomie 6 teraflopów, więc będzie dużo silniejsza od PS4 Pro, PS4, no od Switcha to jest dosyć oczywiste, że będzie mocniejsza. Tylko że pokazali jeden tytuł, który tak naprawdę tak mocno, mocno wykorzysta tę moc konsoli jako tytuł first party, jest to Forza 7, która naprawdę wygląda czadowo. Jest to, na razie tyle jestem w stanie powiedzieć po tym, co widziałem na ekranie. Najlepiej jednak będzie to ocenić samemu na własne oczy. Ale jeden tytuł taki first party, który pokazuje moc konsoli, to dosyć mało. To tak jakby trochę nie przygotowali się, nie odrobili pracy domowej w tym zakresie. Ale to, czego nie mogę zarzucić Microsoftowi, to tego, że nie pokazuje gier, które mają daty premiery. To znaczy Sony zazwyczaj pokazuje tytuły, które ukażą się kiedyś, a Microsoft natomiast na tej konferencji w końcu pokazał daty premiery kilku tytułów, na które od dawien dawna czekamy. Cuphead w końcu dostał datę premiery, jaram się, bardzo czekam mocno na ten tytuł. Crackdown dostał datę premiery. Tutaj nie do końca mi to gra, że jednak zapowiadali grę z niesamowitym systemem rozwałki, a koniec końców będzie ten system rozwałki tylko w multi. Trochę słabo, spodziewałbym się raczej na odwrót tego, ale Oh well. Widać, nie chcieli wymuszać na graczach stałego podpięcia do sieci. Zaprezentowano nam Ori and the Will of the Wisps, które przeciekło tego samego dnia albo dzień wcześniej do sieci, że taka gra powstaje. No, jaram się niesamowicie. Słuchajcie, ten krótki trailer, który nam pokazano, pokazuje, jak znowu piękna to będzie gra. Bo to nie jest gameplay oczywiście, ale to pokazuje zamysł artystyczny, jaki znowu obrali twórcy w tym tytule. I będzie pięknie, będzie wzruszająco. Ten krótki teaser już potrafi wyciskać łzy z oczu. Kolejny tytuł, który się ukaże na razie ekskluzywnie na tę konsolę, to jest PlayerUnknown's Battlegrounds, który jest mega, mega hitem na Steamie. Jeśli tego jeszcze nie widzieliście, to musicie koniecznie obczaić, bo to jest naprawdę duży tytuł, bardzo znana gra i no, absolutnie rozwala mózg to, jak ta gra jest popularna obecnie wśród graczy PC. To jest duży krok, że taki tytuł ukaże się na Xboxie. Jestem ciekaw, jak będzie z optymalizacją, ponieważ wiem, że na PC są z tym problemy. Jest to silnik Army bodajże, który nie jest do końca dobrze zoptymalizowany, ale zobaczymy to w akcji i wtedy będzie można ocenić. Jeszcze jedną rzecz, którą bardzo chcę zobaczyć w akcji, jest to wsteczna kompatybilność, wsteczna, wsteczna, bo tak naprawdę z pierwszym Xboxem teraz będzie wsteczna, wsteczna kompatybilność. I kiedyś powiedziałem taką głupotę, do której teraz chciałbym się przyznać, że w zasadzie mam to w dupie, że Sony nie chce dać nam wstecznej kompatybilności albo crossplaya między innymi platformami, ale no nie, jednak nie. Tak naprawdę to jest bardzo istotne, żeby konsole były, to znaczy wsteczna kompatybilność nie jest aż tak istotna, ale crossplay jest w cholerę istotny i tak naprawdę prowadzi do unifikacji wszystkich graczy. Ale dlaczego nagle mówię o crossplayu? Bowiem okazało się, że Minecraft, który został zapowiedziany na tej konferencji, to znaczy Minecraft, który został zaprezentowany na tej konferencji, który dostanie wsparcie na 4K dla Xbox One i PC, będzie miał w końcu crossplay z innymi platformami. Będzie można grać na Switchu z użytkownikami PC, Xboxa, ale nie konsol Sony. Z tego co pamiętam, nie było tam konsol Sony. Rozmowy podobno dalej trwają i może coś się uda z tym zrobić. O, genialnie by było, jakbyśmy wszyscy jako gracze mogli się spotkać w jednym środowisku, razem coś tworzyć, niszczyć, zdobywać, zwiedzać. Minecraft jest akurat taką grą, która robi to doskonale i bardzo, bardzo się cieszę. To jest niesamowity postęp jednak, że jesteśmy w stanie osiągnąć porozumienie ponad podziałami. W tym wypadku ponad podziałami konsolowymi. No dobrze, ale powiedziałem w sumie dużo dobrego tak naprawdę. Pojawiło się parę tytułów, daty premiery, Minecraft z crossplayem, do tego będzie nowy patch, który doda lepszą grafikę. No ale przejdźmy do minusów, bo minusów też było trochę. Z wielu, wielu tytułów, które zostały zaprezentowane na tej konferencji, w zasadzie niewiele zostaje jako ekskluzyw dla Xboxa i Windows 10. Pamiętajmy o tym, że teraz jest to jedno środowisko, na którym tytuły będą działały i tu, i tu. Więc tak naprawdę Xbox jako konsola, jako sprzęt został bez ekskluzywów stricte dla siebie. Ja w sumie się z tego cieszę, bo mam peceta i mogę grać z moimi znajomymi na Xboxach, ale wiem, że są tacy, którym to przeszkadza i którzy chcieliby zachowania tych ekskluzywów na stałe tylko dla konsoli.
I don't give a fuck. Gra jest tu i tu. Jest więcej osób, które mogą się zapoznać z tym tytułem. Nawet nie wiecie, jak ja się cieszę z tego, że Halo Wars 2 i Halo Wars 1 wyszło na PC w końcu. To jest zajebista sprawa. Dla deweloperów zwłaszcza. Wspominałem o tym, że Forza jest jedynym tytułem first party, który ma sprzedać tę mocniejszą konsolę nam. No i właśnie to jest ten minus. To jest zdecydowanie za mało, żeby tylko jeden deweloper wyszedł przy zapowiedzi takiego mocnego sprzętu i powiedział: hej, dobra, mamy Forzę, która będzie wyglądała zajebiście, ale to w zasadzie tyle. No niestety, brakuje takiego system sellera, który pchnie tę konsolę, bo faktycznie HDR robi znacznie większą różnicę niż 4K i dlatego rozważam nawet zakup takiej konsoli, żeby mieć ten HDR, bo mam już telewizor, który to obsługuje. No niemniej jednak brakuje tej jeszcze zachęty, brakuje tej marchewki na kiju, która by mnie zachęciła do kupienia tego sprzętu, więc tutaj troszkę słabo. A dlaczego mówię, że to jest jedyna gra, która będzie to robiła? Ponieważ było hucznie zapowiadane na tej konferencji, że Assassin's Creed Origins będzie miało to wsparcie dla Xboxa, już nie Scorpio, tylko Xbox One X, ale po czasie okazało się, według testów Digital Foundry, że Assassin's Creed nie ma prawdziwego 4K, tylko ma upscalowane, to jest checkerboard upscaling. I dlatego tutaj będą wychodziły takie kwiatki, będą takie wypadki, kiedy deweloperzy będą robili gry, które będą działały na tej konfiguracji, której jest najwięcej. Ewentualnie będą myśleli nad czymś, żeby te gry były lepiej, żeby lepiej wyglądały na konfiguracjach Pro, takich jak PS4 Pro czy Xbox One X. Ale no to niestety trzeba się przygotować na to, że to nie będzie regułą, że będą te gry zawsze lepiej wyglądały, tylko raczej to będzie wyjątkiem. Ostatnim minusem tej konferencji, w zasadzie nie samej konferencji, ale zapowiedzi sprzętu jest jego cena. $500 to jest naprawdę dużo. Tak naprawdę $500 trzeba przeliczyć na 450 funtów, bo taki mniej więcej jest przelicznik. Ja sprawdzałem, jaka była cena Switcha na premierę i mniej więcej taka jest proporcja właśnie. 450 funtów daje nam jakieś 2200 zł. To jest sama goła konsola na start. To jest 400 zł więcej niż konkurencja, czyli PS4 Pro. Tutaj oczywiście na plus przemawia fakt, że konsola będzie posiadała czytnik płyt UHD, którego Playstation zwyczajnie nie posiada. Niemniej jednak nie wiem, czy będzie to w stanie zachęcić zwykłego Kowalskiego do wydania 400 zł więcej, za które będzie miał dwie gry plus PS4 Pro. Także tutaj ta konsola może być, ta cena konsoli może być problemem. Trzecią konferencją na tegorocznym E3 był Ubisoft. Ubisoft, który w zasadzie ten rok nie zapowiadał się zbyt ciekawie dla nich, bo nie mieli nic takiego aż do czasu, kiedy nie zaczęli sypać jak z rękawa tytułami. Far Cry 5, Assassin's Creed, The Crew 2 i gdzieś tam wyciek o tych królikach. No i tak naprawdę czekałem na to E3 i stwierdziłem, wiem wszystko, co będzie, niczym mnie nie zaskoczą.
Nic bardziej mylnego. Otóż konferencja Ubisoftu była zdecydowanie jedną z najciekawszych dla mnie, ponieważ nie dość, że dostaliśmy porządną dawkę gameplayu z Assassina, dostaliśmy dawkę gameplayu z Far Cry'a, a zobaczyliśmy w końcu te króliki, o których się mówiło tyle czasu w akcji i które wyglądają przeobłędnie. To jest tak fantastyczny miks, taka mieszanka XCOM, Mario i królików. Ja chcę w to grać, ja bardzo, bardzo czekam na sierpień, żeby już w to zagrać, bo wygląda ślicznie, mechanika jest super, sprawdzona z XCOMa, no jaram się okrutnie, a do tego słuchajcie, taki fun fact, z Death Star Luigiego, czyli tego wzroku śmierci, zrobili jego zdolność. Jak zajebiste jest to. A do tego ten moment, który można było zobaczyć, jak właśnie Shigeru Miyamoto był na scenie i chwalił creative directora od tego tytułu. No coś pięknego, coś wzruszającego. Sam fakt przebywania w tym samym pomieszczeniu, co ta legenda, czyli Shigeru. No niesamowite to musi być, a jeszcze usłyszeć tak dobre słowa, tak ciepłe słowa, no to faktycznie może wywołać lekkie wzruszenie u kogoś, kto jest game developerem. Tutaj w zasadzie wszystko jest bardzo, bardzo na plus. Na wszystkie ich tytuły czekam, bo Far Cry od zawsze lubiłem, na Assassina bardzo czekam, zresztą Syndicate mi się niesamowicie podobał. Króliki wyglądają jak niesamowite połączenie, którego nie spodziewałem się, że może wyjść tak dobrze, zapowiada się przynajmniej tak dobrze, także na to wszystko bardzo, bardzo mocno czekam. The Crew 2, nie jestem do końca przekonany tym pomysłem, żeby to wszystko władować do jednego wora. Nie jestem pewien, czy to jest remedium na te problemy, które miała jedynka, ale cholera, trzymam kciuki za to. Kolejnych dobrych gier nam potrzeba i mam nadzieję, że The Crew 2 będzie tylko lepsze od jedynki i będzie miało dłuższą żywotność. Trzymam kciuki za to. A do tego zapowiedzenie całkowicie nowego IP Skull and Bones. No coś pięknego. Polski trailer od Platiża. Grafika bardzo, bardzo ładna. I do tego mechanicznie jest to w zasadzie to wszystko, co lubiliśmy w Assassin's Creed 4 Black Flag, czyli walki morskie, podróżowanie, żegluga. No, zapowiada się mega tytuł. Zdziwię się, że tak późno, ale myślę, że możemy być spokojni co do mechaniki i tego, jak to będzie działało, bowiem za to wszystko odpowiedzialne jest studio Ubisoftu, które pracowało właśnie nad walką morską i żeglugą w Assassin's Creed 4 Black Flag. Także tu zapowiada się solidny tytuł, tylko że będzie on online. To może być problem. Pamiętamy, jak wyglądały gry Ubisoftu, które działały online. Przypominam, patrzę tu na ciebie Division, patrzę tu na ciebie For Honor. Mam nadzieję, że tym razem firma Ubisoft wyciągnęła jakieś wnioski z tego i będzie tylko lepiej. Trzymam kciuki, bo tytuł zapowiada się naprawdę zajebiście. Absolutną perłą, wisienką na tym torcie Ubisoftu to podczas tej konferencji Beyond Good and Evil 2.
Nie spodziewałem się, że ta gra kiedykolwiek się ukaże. Znajomi się mnie pytali przed konferencją, mówią: ty Kuba, ty tam w Ubisoftie często jesteś, powiedz mi, wiesz coś o tym tytule? Ja tak, nie, bo nic nie wiedziałem, nikt w warszawskim Ubisoftie o tym nie wiedział. Dowiedzieliśmy się wszyscy na tej konferencji i jak tylko zobaczyliśmy zapowiedź, to biliśmy brawo. Naprawdę, to jest tytuł, na który czeka się tak długo, że w końcu jak się pokazuje, jak jest, chociaż nawet nie pokazuje, tylko jak widać to światełko w tunelu, że coś się zaczyna w temacie dziać, że to wraca na właściwe tory, to człowiek czuje taką radość, takie spełnienie, jest w końcu. I tak właśnie jest w tym tytule. Beyond Good and Evil jest w produkcji i to jest zajebista wiadomość dla wszystkich. Z takich minusów, nie ma ich tutaj zbyt dużo, więc nie będę się na siłę czepiał, no ale fajnie, że zapowiadają nową grę na VR. Szkoda, że pokazują z niej tak mało i tak mało szczegółów jest. Kolejną konferencją była Bethesda. I tutaj będzie bardzo, bardzo krótko, bo konferencja była cholernie nudna i była w zasadzie bardzo krótka. Na plus zapowiedzieli nowego Wolfensteina, zapowiedzieli nowe Evil Within i w zasadzie z plusów to dla mnie tyle. Z minusów dalej Skyrim, dalej VR pchany do Fallouta i do Sky... A to zaraz. Pchany do Fallouta i do Dooma. Po co to komu? Na co to komu potrzebne? Tak, nie rozumiem tego zupełnie. Doom jest wybitnym tytułem, Fallout jest co najwyżej średnim. Po co pchać tam ten VR? Zupełnie nie rozumiem. Na plus ogromny jeszcze warto wspomnieć, że wszystkie tytuły, wszystkie zapowiedziane tytuły od Bethesdy ukażą się w przeciągu pół roku od pokazania tego. No i tutaj też oczywiście na plus będzie DLC nowe do Dishonored 2, także to też jest bardzo mocny plusik dla Bethesdy. Ale konferencja generalnie cholernie nudna. Ważne, że było sporo szczegółów, konkretów. No i przechodzimy do konferencji, na którą wszyscy czekali. Wszyscy myśleli, że Sony w zasadzie nie musi jej robić, bo po tym, co Microsoft pokazał, no to już pozamiatane, już posprzątane, już herbata po obiedzie, ale nie do końca. Sony wie, jak zadbać o odpowiedni nastrój przed swoimi konferencjami. Z tego co pamiętam, rok temu mieliśmy całą orkiestrę, tym razem mieliśmy kilku wybuchowych muzyków. No i było dobrze, bo w zasadzie nie było zbyt dużo zbędnego gadania. Przed samą konferencją dostaliśmy datę premiery Knacka dwójki, na którego na pewno czekacie. Dostaliśmy bardzo dużo tytułów, które już w zasadzie znamy tak naprawdę. Nie wiedzieliśmy tylko o DLC do Horizona. God of War to było pewne, bo już nawet wielki mural powstał przed samymi targami. A Days Gone, kolejny trailer, tym razem znowu gameplay trailer, wygląda fenomenalnie. To będzie jeden z takich tytułów, na które czekam. Mam nadzieję, że Detroit nie będzie kolejnym tytułem Davida Cage'a, który tak naprawdę bardzo dużo zapowiada, ale potem niekoniecznie dowozi. Tak miałem chociażby z jego ostatnią grą Beyond Two Souls.
Dlatego mam dosyć spore nadzieje, pokładam w tym Detroit, także David, dawaj, dowieź. Co do God of War'a, patrząc po tym, jak to wszystko wygląda, jaka jest narracja, mam wrażenie, że to może być najlepszy God of War ever. Będzie najbardziej dojrzały. Kratos wygląda jak zupełnie inny człowiek. Człowiek, który faktycznie nosi na sobie te blizny, nie tylko te blizny z walki, ale także blizny mentalne, blizny psychiczne. No widać, że jest zmęczony tym wszystkim, ale widać, że na tych trailerach też, na tym gameplayu tworzy się jakaś więź z tym jego synem. No, to może być faktycznie coś takiego, czego jeszcze w tej serii nie widzieliśmy i nie mogę się doczekać. Naprawdę wygląda przepięknie, plus właśnie czuję, że tutaj będzie bardziej postawiony nacisk na tę narrację w tym tytule, także bardzo mocno czekam. Days Gone wygląda jak tytuł, na który czekam od dawna. Uwielbiam gry z zombie, a tutaj nie dość, że będziemy mieli ich chmary, takie jak w sumie w Dead Rising, to będą one bardziej agresywne, będą szybsze, będą faktycznie działały jak chmary szarańczy takie. Także to wygląda rewelacyjnie. Do tego będzie można zostać napadniętym przez innych, którzy starają się ocaleć w tym świecie zombie. No, wygląda to bardzo, bardzo dobrze. Robi to studio, które było odpowiedzialne za Uncharted na PlayStation Vita. Jestem ciekawy, co wymodzą. Kolejnym plusem niewątpliwym tej konferencji jest pokazanie Shadow of the Colossus i to nie jest remaster, to jest remake. To wygląda fenomenalnie i to będzie dla mnie okazja, żeby w końcu to przejść, bo tak, nie przeszedłem tego nigdy. Miałem na PS2, ale jakoś poziom trudności plus sterowanie mnie odrzuciły. Co do minusów, tak jak wspominałem, nie było idealnie. Było dużo zapowiedzi tytułów, które już znamy, było trochę takich, o których nawet nie wiedzieliśmy, że istnieją, jak DLC do Horizona, ale generalnie brakowało mi takich punchów. Tak na zasadzie, no dobra, Uncharted wychodzi niedługo, ale przydałoby się, żeby Detroit na przykład luty 2018, God of War maj 2018 i tak, żebyśmy wiedzieli, kiedy po kolei odkładać sobie pieniądze na te wszystkie tytuły, bo widać, że zdecydowanie warto. Także tutaj mi tego trochę zabrakło. Bardzo bezpieczna konferencja, mało gadania, dużo pokazywania. No i Spider-Man, który wygląda obłędnie. To jest zdecydowanie plus, tego nie bierzcie jako minus. To wygląda fenomenalnie, bardzo fajnie, tylko na cholerę te quick time eventy. Firma, która, jak dla mnie, zrobiła najlepszą robotę na to E3, przywiozła naprawdę wielkie działa ze sobą i jestem pod wrażeniem tego, że są w stanie jednak powoli wracają na tę arenę do walki z innymi graczami. Ale po kolei. Nintendo zapowiedziało Pokémony RPG, te korowe na Switcha. Nie pokazali nic, ale to jedno proste zdanie wystarczyło. Wszyscy ściągali majtki przez głowę. To po prostu jest najlepsza zapowiedź, jaka mogła spotkać tę konferencję.
Przynajmniej do czasu, dopóki nie pokazali planszy z Metroid Prime 4. Tak, ta gra jest w produkcji i z tego co pamiętam ma być w 2018 roku. Ewentualnie wtedy dostaniemy kolejne szczegóły, ale w przypadku Nintendo to wystarczy. Oni te tytuły dowożą. Pamiętacie, jak było z Zeldą Breath of the Wild? Faktycznie przeciągali, faktycznie trwało to długo, ale w końcu jak ta gra wyszła, GOTY, 12 na 10. Fenomenalny tytuł. Wierzę, że tutaj będzie tak samo, dlatego śpię spokojnie. Pokazali nowego Kirby'ego, też 2018. Pokazali nowego Yoshiego, 2018. Te dwa tytuły wyglądają tak ślicznie. Pokazali Xenoblade 2, który ukaże się w tym roku. Nowy Mario, który jest obłędnie piękny, obłędnie dobrze wygląda. Ta mechanika, coś zupełnie nowego. No, czad. Absolutny czad, nie mogę się doczekać tego, aż się to ukaże, a ukaże się już w tym roku. Także mamy posiadacze Switcha. W tym roku mają naprawdę niezłe święto. Mogą spać spokojnie, bo ich pieniądze zainwestowane w ten sprzęt okazały się być dobrze ulokowane. Dostaniemy takie gry jak Stardew Valley chociażby, dostaniemy Rocket League, dostaniemy Super Mario Odyssey, dostaniemy Xenoverse 2, zaraz Armsy już w zasadzie wyszły, niedługo Splatoon 2. Słuchajcie, teraz problemem nie będzie brak tytułów, będzie tylko brak pieniędzy na to wszystko. Także akurat tutaj Nintendo dziękuję. Dziękuję wam bardzo serdecznie za to, że pokazaliście, że jednak nie macie w poważaniu swoich klientów, swoich graczy i zapewnicie nam tyle gier, że w zasadzie nie będzie czasu, żeby to wszystko ograć. A konferencja była bardzo krótka, Direct trwał 25 minut. Podczas niego właśnie zapowiedziano m.in. te tytuły, ale to nie wszystko. Bowiem po Direccie pojawił się jeszcze Treehouse. Na Treehouse'ie zapowiedziano nowe Amiibo plus kolejnego Metroida, tym razem na 3DS-a. Także, tak jak mówię, przyjechali tam naprawdę ze sporymi działami, więc chylę czoła. Naprawdę bardzo dobre, bardzo krótko i bardzo na temat. Ten Direct 25-minutowy w zupełności wystarczał, żeby zdeklasować całą konkurencję na tym polu, jeśli chodzi o przedstawienie szybkie tytułów, pokazanie tego, co nadchodzi. Jestem oczarowany tym, jak dobrze im to poszło. Naprawdę wielkie brawa. A która konferencja Wam się podobała najbardziej? Piszcie w komentarzach, kochani. Widzimy się o 20 na streamie na kanale, także nie odchodźcie od komputerów na zbyt długo, bowiem za parę godzin spotykamy się, będziemy mogli pogadać, będziemy mogli pośmiać się razem, a 30 czerwca Drunk Stream w piątek o godzinie 17. Informacje znajdziecie na grupie, a link do grupy znajdziecie w opisie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, kochani, za oglądanie. Jeśli materiał Wam się podobał, bardzo serdecznie Was zachęcam do zasubskrybowania kanału tutaj, a tutaj przygotowałem dla Was dwa materiały, które mogą Wam się spodobać, a których jeszcze nie widzieliście. Widzimy się o 20 na streamie dzisiaj, czyli w piątek, a w poniedziałek na kolejnym streamie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, kochani, i uszanowanie.